To jest Radek, co gaz zaczął zakładać przez przypadek. Ale musimy to na poważnie powiedzieć.
No na poważnie, tak było.
I mamy to. Cześć, witam Was. Jestem dzisiaj w Żarkach Średnich u Radka Malickiego, niedaleko Zgorzelca i innych miejscowości, które Radek wymieni.
<laughs> Witam. No w okolicy klienci przyjeżdżają z Bogatyni, Bolesławca, z Lubania. No to takie większe miejscowości, które obsługujemy.
15 lat już tutaj Radek prowadzi swoją działalność, choć instalacjami zajmuje się od lat 20, a zaczynał po niemieckiej stronie i od instalacji
Od instalacji Autronic i Eiffel System, który produkował też KME.
pod taką nazwą. No i z racji miejsca zamieszkania i tego, z czym ma tu do czynienia, no to najwięcej samochodów, jakie Radek zamontował na gaz, to są samochody produkcji niemieckiej.
Tak, na nich się, można powiedzieć, też dużo wyuczyłem, no bo zaczynając w Niemczech, to były przede wszystkim niemiecka motoryzacja, chociaż też dużo amerykańskich dużej pojemności wozów.
Masz jakiś taki samochód, który szczególnie Ci zapadł w pamięć?
No wiesz, jeżeli chodzi o BMW, no to <laughs>
A czemu o BMW akurat?
bo BMW najbliżej serca mi leży. No to było serii 8, 12-cylindrowy BMK. No przyjemnie się tym jeździło i na benzynie, i na gazie zresztą.
A teraz jakie samochody głównie gazujesz?
Samochody niemieckiej produkcji czy niemieckich producentów. No i zazwyczaj są to samochody około 10-letnie. Mało samochodów faktycznie pojawia się tutaj nowych czy zaraz pogwarancyjnych, ale nie boimy się oczywiście żadnej marki.
No i z reguły są to samochody o mocach od 100 koni w górę, nie? Rzadko się zdarza coś takiego, powiedzmy, przyziemnego.
Rzadko się zdarza, no ale patrząc po na przykład autoszkołach, tak, czy innych jakichś takich branżach, no to jednak te auta o małej pojemności robią dużo kilometrów, no to również nie stronimy od tego i ludzie cieszą się nawet jeżeli, znaczy cieszą się, no korzystają z tego, że mogą oszczędzać nawet w takich autach pieniądze.
Radek ma bardzo wielu klientów, którzy już no, pewnie trzeci czy czwarty samochód gazują, no bo to zapracowałeś na to, na swoją reputację no, tymi 20 latami w branży.
Tak, większość klientów to są klienci, którzy już montowali u mnie samochody, a mało tego, to są również już ich dzieci, które <laughs> przyjeżdżają swoimi samochodami. No i dalej wiadomo, jeżeli ktoś już raz się przekonał do tego paliwa, to raczej cały czas już przy tym zostaje. Taka jest reguła, wydaje mi się.
No pod warunkiem, że się nie sparzył trafiając do warsztatu, bo tutaj w Twojej okolicy nie ma wielu warsztatów tak naprawdę. Chciałem nawiązać do tego, że my na przykład jesteśmy tutaj, no, sponsorujemy rajd KME Karkonosze, całkiem niedaleko stąd. I tak naprawdę no to na palcach jednej ręki bym policzył warsztaty, do których mogę tutaj skierować ludzi z tych rejonów. I jednym z nich jesteś Ty, jest Marcin Kot w Legnicy, w Rzeszotarach konkretnie, tak? Jest Matie Ekoenergia Świebodzice, no i Kuba Ekiert Jelenia Góra.
No tak, tutaj faktycznie jest taka, można powiedzieć, jakby nisza w branży. W Zgorzelcu w tej chwili nie ma, z tego co się orientuję, warsztatu. Jest jeden warsztat, który no, już też raczej odchodzi od montażu instalacji. No, trzeba pojechać niestety trochę dalej, tak jak mówiłeś, do Legnicy. No, są warsztaty w pobliskich miejscowościach typu Bolesławiec czy Lubań. No ale każdy warsztat broni się sam.
No warto zwrócić uwagę, że te instalacje gazowe i te samochody, które są współcześnie, czyli mamy rok 2023, to już jest zupełnie inny stopień zaawansowania, inny poziom wiedzy jest potrzebny i sprzętu do tego, żeby wyregulować, żeby to poprawnie zamontować, dostroić różne specjalistyczne narzędzia. W tej chwili nie tak jak za dawnych lat otwieraliśmy maskę silnika, było dużo miejsca. Teraz trzeba mieć nieraz wręcz chirurgiczne narzędzia, no bo nie ma gdzie tego po prostu umieścić fizycznie.
I ręce.
Tak, i ręce, a Radek ma tylko dwie ręce, a potem jeszcze elektronicznie to wszystko musi ze sobą grać. No i tutaj to jest odpowiedź, dlaczego do warsztatu, do Radka jest na przykład kolejka. Jak w tej chwili, Radek, u Ciebie? Jak ktoś by chciał przyjechać, to ile musi poczekać?
No w tej chwili jest to tak 2 tygodnie, no, zwracając uwagę na to, że jednak mamy zimowy okres, a to nigdy nie jest no, szczyt sezonu, ale kiedy zbliżają się wakacje, kiedy ludzie no, wtedy podejmują najwięcej decyzji o montażu instalacji, no to bywa tak, że i 2 miesiące trzeba niestety czekać.
No bo mają w perspektywie wyjazd, trzeba pojechać w trasę, nagle się okazuje, że to kosztuje, nie jeden holuje przyczepę.
Sam Radek też holuje przyczepę, z tym, że Radek na przyczepie holuje łódkę. A to jest wtedy większe zużycie paliwa, no i wtedy ten gaz wyjątkowo zaczyna się jeszcze bardziej opłacać.
No tak. Opłaca się, a jeżeli jeszcze patrzymy na to, że musimy zrobić trochę tych kilometrów, czyli no, na przykład Chorwacja, czy jeszcze dalej, bo mam klientów, którzy jeżdżą samochodami na naprawdę długie wycieczki, no to wtedy przeliczając koszty tego urlopu naprawdę możemy zaoszczędzić na coś, co lepiej na miejscu wydać te pieniądze.
Na nasze hobby po prostu, bo słuchajcie, bo jeżeli możecie jeździć równie dobrze, a taniej, a tak się jeździ na gazie, pod warunkiem, że się ma dobrą instalację gazową i fachowo zamontowaną, to nie ma prawa być źle.
Tak.
No i należy dbać o serwis samochodu, świece zapłonowe, układ zapłonowy, sondy lambda. To wszystko musi działać, no potem wiadomo, filtry gazowe, okresowa kontrola, żeby nie dochodziło do jakichś, nie nawarstwiały się problemy, bo ludzie potem mówią, że się zepsuł silnik od gazu. Silnik się nie zepsuł od gazu. Silnik się od zaniedbań zepsuł. Tym bardziej, że pokazuję Wam na filmach, choćby niech będzie przykładem Radka BMK, która ma 15 lat, a jeździ jak nowa.
No tak, jeżeli dbamy o samochód, ale też trzeba podkreślić i o instalację gazową, ponieważ przyjeżdżają klienci zdziwieni, że wtryskiwacz gazowy na przykład się przepalił. No ale jeżeli wyjmiemy filtry, jeżeli zobaczymy, w jakim stanie jest ta instalacja w środku, no to nic dziwnego, że on miał problem już z pracą i przegrzał się albo przestał się domykać, no bo tam jest tyle brudu, że to nie może.
Bo się pokleił najzwyczajniej w świecie.
Dokładnie.
Także to, czego byśmy chcieli uniknąć, to zatankowania brudnego gazu, chociaż z jakością paliw jest, uważam, coraz lepiej w stosunku do lat minionych.
No tak, teraz nie pamiętam już przypadku, żeby trzeba było czyścić na przykład całą instalację. Kiedyś to się zdarzało. Wyciągać trzeba było zbiornik i faktycznie usuwać z niego zanieczyszczenia, no bo nie było sensu wymieniać podzespołów, bo z powrotem byłoby to samo. Nie? Teraz takich przypadków no, nie ma na szczęście u nas.
Co nam tak brzęczy? To Radek, twój telefon?
Klienci kolejkę chcą powiększyć.
No, pamiętasz swój pierwszy samochód na gaz? Jaki pierwszą instalację założyłeś? Co to był za samochód?
Nie, no raczej sobie nie przypomnę pierwszego samochodu, typowo pierwszego samochodu, ale no instalacje tak, tak jak mówiłem, były to jeszcze instalacje Autronika, budowa No, reduktora parownika całkiem inna niż teraz. No ale z jednym z takich samochodów, może nie pierwszy, ale jednym z pierwszych, no to na przykład Mercedes S-klasa 12 cylindrów. No na początku przerażenie. <laughs> Przerażenie, bo
Ale kogo? Właściciela Mercedesa czy twoje?
moje, kiedy wiedziałem, z czym się muszę zmierzyć, no to było 20 lat temu, więc no, nie było to dla mnie takie oczywiste jak dzisiaj. Co tam trzeba zrobić?
A na dzień dzisiejszy jakim byś się pochwalił takim samochodem o nietuzinkowym, nie wiem, wyglądzie, o mocy? No bo zakładam, że Audi TFSI 2.0 to już jest dla Ciebie bułka z masłem.
Wiesz co, chyba najfajniejszym samochodem, może nie ogólnie najfajniejszym, ale który mi się podobał i który gazowałem, to był, miałem takiego klienta z Czech, gazowałem mu w sumie 3 auta, między innymi Jaguara, ale też Audi TT. Tam było no, niespełna 300 koni, 1.8 turbo. Na podwójnych wtryskiwaczach trzeba było to robić, bo nie wydalały pojedynczo. No i rewelacyjne auto, kabriolet, skóry szyte pod klienta, naprawdę ciekawy, ciekawy egzemplarz po prostu.
No w Czechach chyba nie ma dużo warsztatów, które montują autogaz.
Nie powiem dokładnie, jak to jest, bo nawet się nie wgłębiałem aż tak bardzo w ten temat. Klient był kierowcą rajdowym zresztą, byłym, no już nie jeździł na rajdach w tym momencie, kiedy u mnie gazował te auta, ale miałem przyjemność na regulacji przekonać się, co potrafił.
No ciekawy jestem, kto to taki był. Także słuchajcie, ja serdecznie Wam polecam Radka. Radek jest z nami w drużynie KME od 20 lat. Był ze swoją żoną Agnieszką na pikniku, gdzie jeździliśmy rajdówkami. Woził Marek Suder i Maciek Palczewski Subaru i Marek Fordem.
Bardzo fajne przeżycie.
Łączy Was to, że Marek też zaczynał od montaży instalacji KME w Niemczech. Także to był kiedyś, zresztą nie jeden nasz zaprzyjaźniony warsztat, też no, chłopaki pracowali w Niemczech i to często było tak, że tam zarobili pierwsze pieniądze, po czym zakładali warsztat, wracali, tu zakładali rodzinę, żonę, dzieci, mają dzisiaj własne warsztaty i mają stabilną pozycję i sytuację i mogą z powodzeniem montować gaz nawet w najnowocześniejszych samochodach, właśnie te nasze systemy KME Direct, o których kiedyś jeszcze by się nikomu nie śniło, że takie samochody będą i że można tu montować gaz i da się to wyregulować. No ale to do tego jest potrzebne doświadczenie, a takie doświadczenie ma właśnie Radek. Także Radek, za bezpieczny weekend. Wypijemy soczku.
Bez wkładki.
<laughs> Musicie nam uwierzyć. Cześć, trzymajcie się.